Gdybym miał policzyć na palcach jednej ręki, ile razy widziałem COŚ Johna Carpentera, to cytując Cezarego Pazura z Chłopaki nie, patrzy, nie płaczą, to bym teraz kurczę nie miał ręki, bo rzeczywiście widziałem ten film o dziesiąt, kilkadziesiąt razy i przed obejrzeniem tego po raz wtóry zastanawiałem się, czy COŚ, no bo wiadomo, że to już druga wersja jest, wcześniejsza była kilkadziesiąt lat, lat przed produkcją tego filmu, czy COŚ to ponadczasowy klasyk? Czy rzeczywiście ten film ma w sobie to coś, nomen omen, co sprawia, że jest dobry? No bo wiadomo, że mógł się zestarzeć technicznie, technologicznie. Wiadomo, film to jest z osiemdziesiątego drugiego roku, czyli ma teraz już czterdzieści dwa lata w momencie nagrywania tej recenzji, jakby na to nie patrzeć. Jest prawie tak stary jak ja, prawie. Nikt nie jest tak stary jak ja, pamiętaj. Ja pamiętam święta bez Kevina na Polsacie. Fabuła jest intrygująca, bo tak naprawdę zaczyna się, kontynuuje się w momencie, kiedy coś się już zaczęło, coś się, coś się dzieje rzeczywiście. Mamy Antarktydę, mamy stację, stację badawczą, no i nagle, tak jak najbardziej, pojawia się pies. Pojawia się pies, tam gonią gdzieś go jacyś, jacyś Norwedzy, ale Norwedzy nie mówią po angielsku, Amerykanie, co siłą rzeczy, no nie mówią, Amerykanie nie mówią w ogóle w innym języku niż tylko i wyłącznie angielski, amerykański, czy amerykański, angielski, jak to woli. No i przybywa ten pies i zaczynają się dziać różne dziwne rzeczy. Więcej nie będę oczywiście mówił. No coś tytułowy, coś to jest y, ufok, tak? Wiadomo, osoba, osoba, stwór z kosmosu, niech tak będzie. Bo rzeczywiście dostajemy informację, jak on wygląda. Nie, dostajemy informację, co się dzieje, bo pojawia, do, pojawia się, jest pokazany jego statek, jego, jej, tego, tego statek, tego cosia, osia. Pojawia się statek, kilka innych rzeczy. Nie mamy zbyt wiele powiedziane, poza tym, że potrafi asymilować, potrafi rzeczywiście zmieniać się w każdą osobę, w każdą, którą dotknie. Do tego nawet stopnia, że to wyczytałem już stwierdzenie Carpentera, że do tego stopnia on się asymiluje, że osoby, które on powiedzmy przejmie, nawet nie są świadome tego, że są przejęte przez, przez cosia, przez tego ufoka, więc aż rzeczywiście grubo. No, jest kilku fajnych aktorów, bo pojawia się między innymi Keith David, jest oczywiście Kurt, Kurt Russell i tutaj jakże i przy innych produkcjach obsada miała być troszeczkę inna, bo między innymi miał się pojawić Donald Pleasence, zapewne znasz go z roli pewnego sympatycznego, powiedzmy, doktora z serii filmów Halloween, tak jak najbardziej, czy też może jako Ernesta Stavro Blofelda z filmie, filmu W służbie jej królewskiej mości o Jamesie Bondzie, tam akurat George Lazenby wcielił się, wcielił się w agenta zero zero siedem, albo chyba ja najbardziej i najmilej go wspominam z filmu Wielka Ucieczka, gdzie grał Blythe'a, fałszerza, ale no niestety grafiki się nie zgodziły, nie można było, bo to wiadomo jak jest w Hollywood, czasami pewne rzeczy są, są yy, przesuwane. Budżet astronomiczny, piętnaście milionów dolarów w osiemdziesiątym drugim roku, to było rzeczywiście bardzo, bardzo dużo, dużo pieniędzy. No i Fabuła jest, jak bardzo często w takich filmach, wiesz, zabili go i uciekł. Powiedzmy, przy, przychodzi bohater, co się dzieje, jest jazda, jest, jest zadyma, ale o tym przy okazji jednej z, z teorii filmowych mówiłem odnośnie zakończenia. Nie będę zdradzał, jakie teraz jest zakończenie, ale rzeczywiście narosło. Na końcu, na końcu wrzucę link do, do, do odcinka z teoriami, gdzie mówię o właśnie o zakończeniu tegoż, tegoż filmu. Sam John Carpenter podsyca co jakiś czas, kiedy się go pytają o to, ale czy zakończenie jest takie, czy... No przecież to jest oczywiste, przecież popatrz tylko na film. I tyle ci powiem. I dziękuję bardzo i zastanawiam się. Mówi, wszystko jest w obrazie. I rzeczywiście, jeżeli się przyjrzymy, to tam wszystko jest w, w obrazie. Zakończenie jest dosyć w miarę, w miarę jasne. Nawet po tym filmie została wypuszczona gra, która przedstawia dalsze, dalszy ciąg tego filmu. No i John Carpenter mówi, tak, jak najbardziej to, co się dzieje w tej grze, jest kanoniczne. Więc jak chcesz dokładnie wiedzieć, jak się film zakończył, no to musisz sobie zagrać w grę. No rzeczywiście tak to, tak to jakoś mm, wygląda. Wielki niewiadomy, wielki znak zapytania stał przy okazji efektów specjalnych, no bo rzeczywiście jak to wszystko ogarnąć? Rick Bottin, on był odpowiedzialny, no między innymi Stan Winston, ale wszystko przypisane jest Rickowi Bottinowi, bo no ten U F O transformuje się kilka razy, jest to rzeczywiście pokazane i no jest hardkorowo. Naprawdę są sceny, które ja bym nawet powiedzmy po, podążył tropem, że no jest to jednak czasami bardziej horror niż sci-fi, niż kino fantastyczno-naukowe, no ale jest to są akurat y, sceny, jest taka jedna dosyć, dosyć hardkorowa scena, w której to rzeczywiście ręce są urywane. Okazało się, że na potrzeby tegoż, tegoż ujęcia zatrudniono osobę, aktora, który miał amputowane ręce. Miał amputowane ręce bodajże gdzieś tam, gdzieś tam do, do, do przedramion czy do łokci. Później oczywiście jemu założyli na twarz no, specjalną maskę, żeby wyglądał jak aktor. Jak się przyjrzysz, jak, rzeczywiście no to to widać, bo to jest jeden z tych filmów, niestety, któremu transfer na cztery, do cztery K nie pomaga. Zresztą gro filmów z lat osiemdziesiątych i początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy te transfery, kiedy te, powiedzmy, wtedy to wyglądało rewelacyjnie, ale pamiętaj, jaka jakoś była, jaka rozdzielczość, co jest ważne, była na V H S-ach, no to teraz to troszeczkę rzeczywiście po latach, po latach wychodzi. Ale rzeczywiście efekty specjalne są dobre, są ciekawe. Pamiętaj, osiemdziesiąty drugi rok, nie to, że w komputerze coś zrobili, wszystko, co widzisz, co się dzieje w tym filmie, jest praktycznie, więc albo to było stworzone, albo gdzieś powiedzmy jakieś rysowano, malowano płytki i powiedzmy używano optycznej iluzji, żeby to zrobić wszystko dobrze, sensownie. Nawet do tego stopnia, że kiedy kręcono film, na planie było za ciepło, no więc włączamy klimatyzację na, na kilka ładnych godzin, zanim film zostanie nakręcony na maksa, wchodzą aktorzy na plan, a tam zimno, prawda? Mm.
Dodatkowo na przykład dać im coś, coś gorącego do, do picia, żeby para była widoczna, żeby to jest maksymalnie. W ogóle sam Kurt Russell, który się pojawia w tym filmie w roli MacReady'ego, swoją brodę i długie włosy zapuszczał cały rok. Więc rzeczywiście tak to jakoś było. Teraz pewnie było powiedział, dobra, spokojnie doklejajcie, do, sztukujcie. A tutaj akurat chodziło o no, jak najbardziej bycie realistycznym i rzeczywiście to się, to się udało. Film niestety nie zarobił, bo piętnaście, mówiłem, piętnaście milionów budżetu, dwadzieścia milionów y, y, zarobku. Niestety studio było bardzo, bardzo zniesmaczone, mimo że John Carpenter mówi, to jest mój ulubiony film, jaki kiedykolwiek nakręciłem. Nie to, że Ucieczka z Los Angeles, Ucieczka z Nowego Jorku, nie to, że Halloween, czy jakieś tam powiedzmy inne mgły i inne produkcje. Właśnie COŚ, to jest mój ulubiony film. Troszkę inaczej potraktował oryginał, bo jak mówiłem, to już jest nowa wersja, tak zwany remake filmu z lat bodajże pięćdziesiątych. Rzeczywiście akurat troszeczkę zmieniono, bo jeden był na biegunie północnym, drugi na południowym. Kilka oczywiście innych, innych szczegółów. Po latach do tego filmu nakręcono, ale już nie Carpenter, tylko ktoś inny całkowicie, nakręcono, można powiedzieć, kontynuację. Aczkolwiek nie mamy opowiedzianych w kontynuacji, nie mamy opowiedzianych losów tego, co jest później, tylko co się dzieje wcześniej, czyli tak zwany prequel. Czyli e, tak naprawdę tamten film się kończy w momencie, kiedy się zaczyna ten film. Ale mm, czy ja mogę go tobie polecić? Mowa oczywiście o Carpenterze i jego cosiu? Oczywiście, że tak. Jest to ponadczasowy klasyk. Jak dla mnie film się nie zestarzał, bo efekty specjalne, okej, ktoś się może doczepić, powiedzieć, no, no nie wygląda tak, jak powinno wyglądać i rzeczywiście jest kilka scen, kiedy to razi, ale to nie jest w tym filmie najważniejszy. Najważniejszy jest klimat, ten klaustrofobiczny klimat rzeczywiście, no tej, pomyśl sobie, jest kilku, kilku chłopów zamkniętych przez, oni chyba półroczne mają te zmiany, zimno, dziękuję bardzo, musisz polegać tylko na sobie, a to nagle jest w tej grupce małej, gdzie teoretycznie wszystkich znasz, pojawia się ufok i próbuje was wykończyć. No rzeczywiście jest, jest, jest grubo, jest dobrze, ale tak, jak najbardziej film pomimo czterdziestki na karku dalej się trzyma, dalej rzeczywiście jest, jest, jest dobry. Można go za darmo obejrzeć na Amazonie, co, co jest równie, równie ważne. Na końcu w komentarzu, a także w przypiętym, wróć, w opisie, a także w przypiętym komentarzu będzie link. Możesz sobie obejrzeć tenże, tenże film. Jest za darmo, jest za darmo w pakiecie podstawowym, więc nie ma problemu, ale jestem zobligowany do tego powiedzieć, że będzie to link afiliacyjny, to zwany reflink i kiedy klikniesz i obejrzysz, nic nie płacąc za niego, Amazon z racji tego tam mi kilka cenciorów, cenciorów odpali. Tak to rzeczywiście, rzeczywiście wygląda. Jest zabawna rzecz, która mnie bardzo zaintrygowała, ponieważ muzykę do tego filmu, i tu muszę, muszę sprawdzić, ale nagrał bodajże Ennio Morricone. Pierwszy raz współpracowali panowie razem. I okazało się, że muzyka do tego filmu została nominowana do Złotej Maliny. Że po prostu jest sta- tandetna, koszmarna. A normalnie to by pewnie John Carpenter nagrał muzykę do swojego filmu, jak to ma w zwyczaju pisać, komponować i, i nagrywać. No ale tym razem akurat było inaczej, więc poprosił Ennio Morricone i Morricone zrobił ukłon w stronę Carpentera i powiedział: ok, to ja nakręcę, napiszę muzykę właśnie w, w takim twoim stylu. No i rzeczywiście się, się jemu spodobało. Gremium, które przyznawało Złote Maliny, niekoniecznie. A czemu mówię, że to jest zabawnie? Ponieważ y, muzyka, której, kawałki muzyki, której nie wykorzystano w tymże filmie, po latach Quentin Tarantino wykorzystał w swoim filmie pod tytułem Nienawistna ósemka. Tak, do Nienawistnej ósemki muzyka nie była napisana specjalnie, tylko były to resztki, odrzuty z filmu COŚ. I tutaj jest zabawnie, Ennio Morricone za muzykę do filmu Nienawistna ósemka otrzymuje Oscara. I powiedz mi, wytłumacz mi, jak to rzeczywiście jest, że z jednej strony, o proszę bardzo, muzyka jest beznadziejna, a z drugiej jest super świetna. Czasami tak jest. No, co tu dużo mówić, Glenn Close była również nominowana do Oscara oraz do Złotej Maliny za film Elegia dla bidoków, więc no, czasami tak to rzeczywiście się e, zdarza. A ty udostępnij tę recenzję na swoich mediach społecznościowych, niech się niesie, bo rzeczywiście nie zawsze, nie codziennie się można dowiedzieć, że no proszę bardzo, Ennio Morricone Malina i Ennio Morricone Oscar za rzeczywiście za tę samą produkcję. Fabularnie jest dobrze, klimatycznie jest naprawdę rewelacyjnie, mimo że akurat tam jest mróz, ale można się domyślić, o co, o co chodzi. Akcji jest dosyć, dosyć dużo rzeczywiście. No i cóż można powiedzieć? Można tylko powiedzieć tak. COŚ Johna Carpentera po wielu, wielu latach, mając czterdziestkę na karku, dalej się trzyma dobrze, dalej robi fajną robotę, więc warto ten film obejrzeć. To jest klasyk, który trzeba znać i mam nadzieję, aczkolwiek boję się tego, mam nadzieję, że nie zrobią nowej wersji, bo akurat y, nie potrzeba. No tak, miałem, miałem taką samą nadzieję przy okazji Wielkiej Draki, Draki w chińskiej dzielnicy, ale już dostaje akurat ten film swoją nową wersję i boję się właśnie tego, że skoro już Wielka Draka ma nową wersję, Halloween miało już pięćset osiemdziesiąt trzy i pół tysiąca nowych wersji, no że akurat COŚ też dostanie nowy film. A akurat nie są to produkcje, które potrzebujemy. Klasyki zostawmy, klasyki niech będą. A tak, jak najbardziej. COŚ to jest po prostu KLASYK ponad, ponadczasowy. A tutaj więcej, więcej horrorów, kina sci-fi. Wiem, że takie lubisz.